To proszę, niech pan mi powie, za co chce pan wystawić mi zakaz dalszej jazdy.
Ja już pana poinformowałem o wszystkim.
To niech pan mnie poinformuje jeszcze raz.
Ale pan mówi nieprawdę.
Chciałbym się dowiedzieć, proszę pana, musi pan mi powiedzieć.
Nie mam takiego obowiązku.
Proszę pana, wydaję panu teraz polecenie.
Tak?
Proszę wsiąść do swojego samochodu.
Chciałbym numer służbowy, poproszę.
Proszę wsiąść do samochodu.
Poproszę numer służbowy.
Jesteśmy w czasie kontroli. Proszę wsiąść do własnego samochodu.
Dobrze.
Proszę wykonać polecenie.
Ale my też mamy prawo.
Ale proszę pana, dobrze, wykonam polecenie, tylko chciałbym się dowiedzieć, czy mogę dalej jechać samochodem.
Proszę wykonać polecenie. Proszę wykonać polecenie. Na chwilę obecną nie może pan jechać pojazdem.
Jeżeli pan uzupełni podstawowe wyposażenie pojazdu, w tym momencie panu brakuje podstawowego wyposażenia pojazdu.
Czyli w tym momencie pan mi zakazuje...
Zgodnie, tak jak powiedziałem, będzie skierowany wniosek do sądu.
Dobrze, niech pan mi teraz powie.
Dla pana pasażera zapraszam.
Niech pan mi powie teraz, czy ja mogę dalej jechać samochodem.
Nie, wydaję zakaz dalszej jazdy, bo brak podstawowego wyposażenia pojazdu.
Dlaczego? Dlaczego? Jakiego wyposażenia?
Trójkąt i gaśnica.
Proszę doczytać w kodeksie.
Trójkąt i gaśnica. I w tym momencie na podstawie tego, że nie mam trójkąta i gaśnicy, nie mogę jechać dalej samochodem, tak?
Pana informowałem wcześniej.
To jest ulica...
I to jest zgodne z prawem, tak?
Ruchu drogowego.
Dobrze, okej. Czyli co mam w tym momencie zrobić?
Albo uzupełni.
Niech pan mi powie, co mam w tym momencie zrobić. To mogę teraz podjechać na stację najbliższą CPN-u i kupić sobie trójkąt.
Ma pan zakaz dalszej jazdy, więc nie może pan podjechać.
Numer boczny pojazdu WT
Czyli na tej podstawie, że nie mam trójkąta i gaśnicy, nie mogę dalej jechać, poruszać się samochodem, tak?
Może pan się udać pieszo.
zatrzymał
Czy
Samochód stoi bezpiecznie.
kolega nie miał pasów.
jeżeli nie mam trójkąta i gaśnicy, nie mogę dalej jechać samochodem, tak?
Ja miałem zapięte jedną
Stwarzam zagrożenie w ruchu drogowym? No niech pan odpowie mi na to pytanie, proszę pana.
Kolega wydał panu polecenie.
Czy zagrażam teraz jazdą samochodem, stwarzam zagrożenie w ruchu drogowym bez jazdy?
Teraz pan nie zagraża.
A kiedy będę zagrażał?
W tym momencie, jeżeli pan ruszy.
Ma pan uzupełnić brakujące wyposażenie pojazdu.
To uzupełnię to oczywiście, jeśli dojadę do domu.
Pana pouczam o tym. Jeżeli pan uzupełni, to proszę jeździć. Na chwilę obecną, tak jak powiedziałem, będzie skierowany wniosek do sądu.
Dobrze, poproszę jeszcze pana dane służbowe.
Proszę zapisać. Starszy sierżant Mariusz Pater.
Chwileczkę. Starszy
Dobrze, dobrze. A co w takim zażaleniu powinno być?
żant. Starszy sierżant jak?
Mariusz Pater.
Nie rozumiem, jeszcze raz.
Mariusz Pater.
Mariusz?
Pater.
Patryk?
Pater.
Pater. Pater.
Tak? Rozumiem, dobrze, dobrze, w takim razie udam się na kontrolę. Dziękuję bardzo.
Chciałbym jeszcze poprosić pana legitymację, numer służbowy chciałbym spisać.
Dobra, już wiem, co mamy zrobić.
Mundurowany. Wydział Ruchu Drogowego Lublin, proszę pana.
Proszę pana, chciałbym zobaczyć legitymację. Pan musi okazać.
Nie mam obowiązku panu pokazać legitymacji.
Proszę pana, ma pan obowiązek.
Oczywiście, że pan ma.
Przedstawiłem się, podałem imię, nazwisko i jednostkę.
Proszę pana, ma pan obowiązek przedstawić mi numer legitymacji.
Zapisać. Nie mam takiego obowiązku.
Nie. Numeru legitymacji kolega nie ma prawa.
Nie, samą legitymację musimy zobaczyć.
Numeru służbowego. Pan mi musi pokazać legitymację.
Bo naprawdę chcemy to zobaczyć.
Chcę zobaczyć pana legitymację.
Takiego obowiązku koniecznie
Tak być nie może.
Nie mamy.
Numer służbowy chciałbym.
Policjant umundurowany nie musi się legitymować
Przecież pan wie...
Z numeru służbowego też nie?
legitymacją.
też nie.
Dokładnie.
Ja bym, ale proszę pana, ja bym chciał, ale proszę pana, ja bym chciał na...
Stopień, imię, nazwisko, jednostka panu udostępniłem.
My za chwilę złożymy zażalenie, więc chcemy po prostu znać.
Chciałbym na pana skargę napisać w tym momencie, więc chciałbym numer służbowy poprosić.
912 951, proszę pana. Mój numer.
Ja już zgłoszenie zrobiłem.
I pana jeszcze imię, nazwisko?
Starszy aspirant
Tak?
Przypis Stanisław.
Już zażalenie jest tam jakieś, złożyłem skargę, a mamy to pisemnie jeszcze.
Numer służbowy?
56 57 69.
Dziękuję bardzo, dobranoc.